Cześć, witajcie w ten piękny, słoneczny dzień na Miodowej Zagrodzie. Dzisiaj będę działał z kurnikiem. Kuraki i kaczuchy na wolności. Gdzieś to widać tutaj? Muszę zmienić, bo ja sam nie widzę was w tym. O, teraz. Jak widzicie, kuraki i kaczuchy na wolności. Kaczki zachwycone. Piją wodę na maksa. Ja już mam tutaj deski nacięte, przygotowane. Myślę, że ich starczy. Zobaczymy. Mniej więcej powinno to być. Jeszcze tam mam parę takich krótszych, niedociętych. Tu mam przygotowane, wysztaplowane. Pszczółki sobie latają, słoneczko świeci. No to mnie cieszy. W końcu może się jakoś odrobię. Już sobie kantówki tutaj tnę na wymiar, na konstrukcję ścianek. Na kurniku, to też może tak objaśnię na szybko. Na kurniku montuję takie deski opasające, bo tutaj w środek pójdzie kantówka z tej strony i do tego będą przybijane deski, no to one już sobie tutaj na tym jakby staną, żeby tutaj była ta równa płaszczyzna i od tej równej płaszczyzny wokoło całego tego, no cały obrys, będzie mi też to wygodniej po prostu robić, gdzie sobie te kantówki dać i po całości będą deski wokoło, a tutaj jeszcze do środka, tu jak widzicie od środka, może tak, żeby nie świeciło to słońce, bo już słońce jest mocne, fajnie, fajnie świeci. Tutaj pójdą pójdzie jeszcze płyta OSB do środka, no bo tutaj jak widzicie są szpary, nie? To możecie zobaczyć, są szparska takie, że to by wiało. Ta podłoga jest też taką poniekąd troszkę konstrukcją i właściwa powierzchnia będzie z płyt OSB. Gdzie mi to szczelnie zalepią, no takie mam kantówki, pozbierałem gdzie co mogę, to już mam docięte na 2,20. No i będę z tym działał. Strasznie mi to moje oczko wodne zaszło takim zielonym tym, zaczyna kwitnąć, no ale to jest jakby do przewidzenia, no. To jest jakby do przewidzenia. Także musiałem się z tym liczyć. Nic, ja sobie będę działał. Chwila minęła. No i mamy już tak. Może z dalsza wezmę. Kantówki już stoją. Zabudowane jako słupy. Ustabilizowane tymi bocznymi deskami. Na razie tylko trzy, bo tutaj muszę mieć jakieś dojście. Jak widzicie, tak, obite. Bo to trzeba było wypionować, no i na tych kantówkach najlepiej. No jak widzicie, tu też się zmieniło troszkę, bo powstała taka podłoga. Nie jestem z niej do końca zadowolony. Jest ona zrobiona tak średnio, czyli w sam raz. <laughs> No nie wiem, czy ona wystarczy, czy to będzie dobre, jeszcze muszę to przemyśleć, no bo widzicie, jest płyta OSB. Nie wiem, czy na tym ta ściółka, czy to nie będzie wszystko gnić w piździec, bo może i tak być. Dlatego się zastanawiam, czy to tak zostawić, czy coś tutaj jeszcze zrobić. Muszę o tym poczytać, przemyśleć to, jak to zrobić. Możecie mi też doradzić, bo no nie jestem pewien, jak to tutaj ta podłoga będzie. No jest ona na pewno w tej chwili już grubsza, stabilniejsza. Nie powinno tu specjalnie jakoś bardzo wiać przez nią. No i no jeszcze muszę pomyśleć, jak zabezpieczyć to, żeby ona nie zgniła mi szybko od tych główien, no. No co tu dużo gadać, nie? No, może wystarczy sama folia i głębokie ściółkowanie i raz za czas w miarę delikatnie zebrać, wymienić. No, tutaj deski tak troszkę obciąłem, no i teraz myślę, że widzicie, o co mi tu chodziło. Te deski, które sobie równo tutaj przylegają, to jest takie wypełnienie, a to zarazem mi wyznaczyło fajnie tutaj miejsce, jak podłoga idzie, nie? No, filozofii żadnej nie ma. No, nic, działamy dalej. Tak, mój drób, moja gawieć sobie tutaj chodzi, spaceruje. Kaczuszki sobie wodę piją, no to przymknę na chwilę. A ja w tym czasie, spójrzcie, jak mi idą postępy. Staw jak zielony był, tak jest, oczko. O! No, a ja tutaj już zabijam to deskami z każdej strony. Braknie mi tych desek chyba, tak mi się to wydaje. W środku tak to wygląda. No nie wiem, czy w sumie wam mówiłem, ale tutaj na to pójdę na zewnątrz, na tę stronę. O, z tej strony pójdę, bo tutaj tak mi nie świeci, o, lepiej. Tu na tę stronę zewnętrzną pójdą jeszcze deski takie, no takie po prostu ładne, obrobione w pionie, żeby woda jakby deszcz lał, to żeby ściekała po tym, nie zostawała tutaj w tych rowkach. To od wewnętrznej strony może tak iść w poziomie, natomiast od zewnętrznej strony no to powinno być tak pionowo. Generalnie tak to z tego, co robiłem, tak jest najlepiej ustawiać, żeby ta woda sobie miała swobodnie jak spływać. Bo tak to się rozlewa, zostaje w tych rowkach, przez kapilary wciąga do drewna, dłużej wysycha, no i zaczyna to gnić w tych miejscach. To jest sprawa dosyć oczywista. No. No i tak to wygląda. Wydaje mi się, że to całkiem, całkiem nieźle wychodzi. Jeszcze to jest, powiedzmy, kwestia konstrukcyjna, nie jeszcze wykończeniowa. Dosyć duże mi to wyszło. Nie spodziewałem. Z jednej strony duże, bo może tak, wysokie. O, bardziej, że wysokie. Z jednej strony wysokie, natomiast no wydawało mi się, że to nawet będzie jeszcze większe, szersze. To jest taki równy, <laughs> można powiedzieć, sześcian, bo 2,20 na 2,20 na 2,20. No, tak to wygląda sobie. Całkiem to się ładnie wpisuje mi w plenerek.
To drzewko tutaj zostało. Nie wiem, czy ono nie uschnie. Będę musiał je troszeczkę obciąć. No i jeszcze cały czas myślę nad tym dachem. Jaki tutaj dach pyknąć? No bo najładniejszy by był teoretycznie dwuspadowy, choć to już jest tak dosyć wysokie. I no zaś roboty więcej przy tym dwuspadowym i więcej materiału. Stąd chyba zrobię jednospadowy. Może taki z wystawą południową, jakąś tam fotowoltaikę czosnę. <laughs> Może to tak być. Dobrze, wróćmy do gąsek. O Boże, gąsek. No gąsek jeszcze nie mam, mam kaczuszki. O, jak sobie ładnie dziubią. Bardzo ładny się zrobił ten taki z czubkiem. Zresztą obydwa kurczaki, w zasadzie kury, całkiem ładnie się mi opierzyły, podoba mi się to. Ten ma takie trochę zabarwienie, ten siwy, jak zielononóżka, ale i ona ma faktycznie zieloną nóżkę. No spójrzcie, widzicie, ona ma zielone, zielone nóżki. Czyli mam zieloną nóżkę tutaj. Tak by z tego wyszło. No, mamy zieloną nóżkę. A ten kuraczek to nie wiem, co to jest za agent. Ale taki czubek ma ładny. Całkiem, całkiem, całkiem. Całkiem, całkiem. No, to jest część, no, powiedzcie mi, to jest zielona nóżka, bo no nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Kolor taki ma. Bardzo chętnie będę od was czekał jakieś dorady. Spójrzcie tu dokładnie, jak to wygląda. Czy to jest zielononóżka? Czy nie? A co się ta druga tu przygląda ładnie. Się ładnie nam prezentują. Już na polu się czują bardzo dobrze. Bez żadnych problemów. No dobrze, ja Wam dziękuję za dzisiaj, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Miłego dzionka, miłego weekendu. Napiszcie w komentarzach, co to sądzicie, co to jest za kurak, bo nie jestem pewien. No i polubcie ten filmik koniecznie, przekażcie znajomym, jeżeli Wam się spodobało. Możecie też dać sobie dzwoneczek, wtedy będziecie otrzymywać powiadomienia. Dzięki, trzymajcie się, cześć.